Wybierz talent.
Siema, siema, witam, tutaj Kesiek. Na co dzień streamuję Diablo 3, a dzisiaj zagramy sobie w Heroes of the Storm.
Bohaterowie, przygotujcie się do bitwy.
I przeglądając bohaterów, wybrałem sobie Anub' arak. Jest to bohater z gry Warcraft 3. I co on takiego posiada?
Bitwa zacznie się za 10 sekund.
Zdolności początkowe, takie jak przebicie, utwardzenie karapaksu, podziemna szarża.
5, 4, 2.
Tutaj jest zablokowana zdolność bohaterska, a tutaj mamy cechę. I tak, z lewej strony mamy talenty, które tak, na czwartym, siódmym, 10., 13., 16 i 20 otrzymamy kolejne. Ja sobie na sam początek wybiorę wydłużone kolce, dlatego że zwiększa nam zasięg właśnie tego przebicia. Jak to wszystko wygląda, zobaczycie podczas prezentacji. No to lecimy. Widać, że mecz już się zaczął. Jest to sam opis bohatera, a będę chciał nagrać kolejny odcinek, tylko że już jak będę grał w normalnym meczu. Czekam, niech sobie tutaj wyjdzie. Jest, dobra, patrzcie, co się dzieje z tym przebiciem. Tak właśnie on działa. Myślę, że za chwileczkę ktoś się nadzieje na to przybicie moje. Dobrze, trzeba wymierzyć. Jest Sonia. Popatrzcie, pyk. O, tutaj macie utwardzenie karpakasu. To jest ochrona. Za chwileczkę będę miał taką tarczę. Chodź tu, Sonia, chodź, chodź. Patrzcie, widzicie? Już miałem taką ochronę.
Było trochę bezlitosne.
Teraz będę chciał pokazać wam kolejną zdolność początkową, będzie nią podziemna szarża. Przekopujesz się w wybranym kierunku.
Wybierz talent.
Po wygrzebaniu się zadajesz 91 punktów obrażeń wrogom na niewielkim obszarze i na chwilę ich ogłuszasz. Aktywując tę zdolność ponownie, aby wygrzebać się wcześniej. Zobaczcie, jak to wszystko wygląda. Ale zanim pokażę, wybiorę sobie kolejny talent. Chitynowe igły, dlatego że ataki podstawowe zadają obrażenia obszarowe.
Za mroźny tron.
Dobra, pojedziemy sobie tutaj. Zobaczcie, jak to teraz wszystko wygląda.
Bohaterowie, zbierzcie we mnie moją przychylność.
Oj, zablokowało się coś. Zobaczcie teraz. Pojedziemy na szarża. Pyk. Przed chwilą graliśmy z chłopakami mecz i inaczej nie mogło być, jak musiało być zwycięstwo.
Oczywiście.
I na samym końcu wydam małe podsumowanie tego bohatera, którym obecnie gram.
Już czas.
I to jest bohater, bo nie wspomniałem, który w ogóle nie używa wierzchowców.
Dar.
Mamy talent odblokowany i za chwileczkę zobaczę, który z tych sobie wybiorę i o nim opowiem. Wybiorę sobie żarłoczne skarabeusze, jest to cecha, żuki leczą Anub'araka. Czyli jeżeli Anub' arak jest w pobliżu swoich żuków, odzyskuje 50% zadanych przez nie obrażeń w postaci zdrowia. Myślę, że to jest dobra cecha, bo otrzymujemy po prostu życie.
Wybierz talent.
Ciekawe, co to się odblokowało. Aha, odblokowała się zdolność bohaterska. Mamy tak. Wystrzelenie sieci, owija wroga kokonem oraz rój szarańczy. Za chwileczkę wam powiem, jak działa ta rój szarańczy.
Wybierz talent.
A mianowicie, zadaje obrażenia wrogom i leczy Anub'araka.
Lepiej nie będzie.
A jak gram ogólnie w Heroes of the Storm, to supportem Lili. Z tego względu, że bardzo dobrze mi się nią gra. Jeżeli będziecie chcieli, piszcie w komentarzu, jakiego bohatera z Heroes of the Storm wam opisać.
Zajmę ten obóz najemników.
Odblokował nam się kolejny talent. Ja wybiorę sobie tarczę zaklęć, dlatego że zmniejsza otrzymywane obrażenia od zdolności.
O, jak ucieka już na zabo. O, jest z powrotem.
Za mroźny tron. Należy mi się jakaś danina.
Jeżeli miałbym polecić tego bohatera do grania, to mogę śmiało zachęcić do grania, do poznania tego bohatera.
Wspaniały profil.
I przypomnę jeszcze, że ten bohater został dodany wraz z Azmodanem bardzo, bardzo niedawno, a na BlizzConie, który ja oglądałem, bo miałem wirtualny bilet, mogłem oglądać całą imprezę, została zapowiedziana beta, która będzie miała miejsce 13 stycznia.
Wybierz talent.
Ja sobie wybiorę krwiożerczy żuk, z tego względu, że żuki rosną w siłę, kiedy zabijają przeciwników.
Istotnie.
Jeżeli przywołany żuk zabije wroga, przedłuża swój czas działania i leczy się do maksimum oraz otrzymuje premię 100% do zdrowia i obrażeń. Jeden żuk może wywołać ten efekt tylko raz.
Widzę, że straciliście Moja w tym głowa. Na pewno będzie im tego brakować.
Chodź tutaj, Sonia, chodź tu.
Niechaj się stanie.
Najdłuższy mecz, jaki widziałem z Heroes of the Storm, to był mecz finałowy, który trwał 41 minut i to były właśnie finały na BlizzConie. No i przegraliśmy. Jeżeli opis postaci Wam się podobał, zapraszam do subskrybowania kanału, zapraszam na stream, lajkujcie fanpage, link do fanpage'a oraz streama są podane zawsze poniżej filmu i również będzie podany link do filmu, gdzie będziecie mogli sobie zobaczyć nowych bohaterów, nowe mapy.